Elo, elo, nieświadomi się śmieją. Cześć. Odcinek o bardzo ważnym i dla wielu kłopotliwym temacie. Żytni zakwas na chleb. Po rozpoczęciu procedury będzie trzeba zaglądać do zakwasu co 24 lub 48 godzin, więc przemyślcie porę rozpoczęcia. Oczywiście nie musi to być co do minuty, ale dobrze, aby odchyły nie były zbyt duże. Będą potrzebne 1-litrowy lub większy wyparzony słoik, porcelanowe naczynie też się nada, 300 g mąki żytniej razowej, 300 g letniej wody. Zakwas dzień pierwszy. Do słoika wsypujemy 100 g mąki żytniej razowej, dolewamy 100 g letniej wody, temperatura około 40 stopni Celsjusza i mieszamy te dwa składniki do uzyskania rzadkiej papki. Słoik przykrywamy na przykład lnianą ścierką lub czymś podobnym, pod czym zakwas będzie mógł oddychać. Odstawiamy w ciepłe miejsce. Od tego momentu mamy 48 godzin wolnego. Ciepłym miejscem może być na przykład piekarnik nagrzany uprzednio do 50 stopni Celsjusza z zostawionymi lekko uchylonymi drzwiczkami. Zakwas, dzień trzeci, 48 godzin od nastawienia. Do słoika dodajemy 60 g mąki i 60 g letniej wody. Porządnie mieszamy i odstawiamy w ciepłe miejsce. Dzień czwarty, 24 godziny od ostatniego dokarmiania. Zakwas powinien już mocno pracować, więc to dokarmianie będzie solidne. Dodajemy 120 g mąki i 120 g letniej wody. Porządnie mieszamy i odstawiamy na 24 godziny. Dzień piąty, 24 godziny od ostatniego dokarmiania. Zakwas gotowy. Co teraz z nim zrobić? Jeżeli chcecie od razu piec chleb, odejmujecie tyle zakwasu, ile jest w przepisie, z którego korzystacie, a resztę zakwasu wstawiacie do lodówki. Najlepiej obwinięty czystą ścierką. Zakwas w lodówce musi mieć dostęp do powietrza, więc nie zakręcamy słoika. Bez dokarmiania może on tak stać około tygodnia. Jak będzie starszy i mocniejszy, nawet 2 tygodnie lub dłużej. Póki co, najlepiej byłoby go co 3-4 dni wyciągać i dokarmiać celem upieczenia czegoś lub po prostu wyjąć, dokarmić i schować z powrotem do lodówki. Gdybyśmy chcieli piec teraz, to nie musimy już nic z zakwasem robić. Jest aktywny, świeży i tak dalej. Ale po wyjęciu z lodówki jest on jakby uśpiony i trzeba go aktywować. W przepisach zawsze jest mowa o jakiejś ilości aktywnego zakwasu. Aktywuje się go tak. Przykładowo, minęły 3 dni od wstawienia go do lodówki i chcemy piec. Wyciągamy zakwas i zostawiamy w cieple na co najmniej 1 godzinę. Po tym czasie dokarmiamy całość i zostawiamy na 8-12 godzin. Najlepiej jest to zrobić wieczorem, dzień przed pieczeniem. Na drugi dzień bierzemy sobie tyle aktywnego zakwasu, ile nam potrzeba, a resztę odkładamy do lodówki. Inną metodą jest zużywanie zawsze całego zakwasu, a do lodówki odkładanie tylko 50 lub 100 gram zakwasu, który posłuży nam za starter przy następnym wypieku. Polecam przetestować obie opcje i wybrać lepszą dla siebie.
A jeśli po tygodniu lub dłużej stania w lodówce na górze zakwasu pojawi się ciemny płyn, ale nie ma pleśni, to nie ma powodów do niepokoju. Tutaj pleśni nie uświadczono, więc wszystko ok.
Płyn można odlać i śmiało używać zakwasu do pieczenia. To tyle. Więcej w opisie filmu. Powodzenia z zakwasami i do następnego. Cześć!